No dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Fluxer, to kolejny odcinek na moim kanale. I tak, wiem, długo nie było odcinku takiego zwykłego. Głównie wstawiałem tylko shorty i tam, no, TikToki. No a teraz postanowiłem nagrać taki normalny odcinek i będzie to odcinek z W R C. No, co będziemy robić w tym odcinku? Oczywiście, no, jeździć. Co innego mielibyśmy robić? Ogólnie będziemy jeździć Raid Rally Sweden, ponieważ wbijam achievementy na przejechanie ileś tam kilometrów na danej nawierzchni. No i zaczniemy sobie od śniegu. Y, Mam przejechane około sto pięćdziesiąt kilometrów, a muszę przejechać y, łącznie pięćset, więc tak, no, tworzymy sobie własne mistrzostwa. Yy, no to tak. W-, kategoria W R C, zespół takie, kierowca takie, opony takie. Zatwierdź, ok, lecimy z Rally Sweden. Tylko teraz tak, szczegóły. Tutaj mamy Super O S. Tutaj mamy zwykły. Tutaj znowu Super O S. Tutaj O S zwykły, tutaj O E. Wyścig. Zatwierdzamy. E. Czy chcę zachować? Tak, chcę zachować te zmiany. No myślę, że tak, git, tylko ten jeden sobie rajd, yy, pojedziemy. Zatwierdź, no i tak. No i startujemy mistrzostwa. Nie wiem, ile mi to zajmie. A zobaczymy. No to tak, zaczynamy. No tak, zaczynamy. I od razu uprzedzam, że ja nie jestem jakoś super dobry w tą grę.
two hundred, left three, very long, tightens, don't cut, narrow.
Ehm, tak jak w sumie... No w sumie w żadnej grze, grze, grze nie jestem jakoś super dobry. Yy, więc tak. Ja już trochę gram w to W R C.
Into right two, don't cut, widens, thirty, keep middle.
Nigdy w sumie nie wstawiałem z tego filmów ani shortów.
Junction, into underbridge, into jump, thirty, left four, short, right three, don't cut, seventy.
No, ale tak już sobie trochę w to gram. Jest to fajna gierka. Taki symulator w sumie można powiedzieć.
And left six, tightens three, short, don't cut.
Tych no mistrzostw W R C.
And left four, very long, tightens.
No, ogólnie lubię tą gierkę, jest fajna. Może dla, nie, dla niektórych jest nudna, bo robi się ciągle to samo, się jeździ i jeździ i jeździ i żadnej, żadnej his-, historii nie ma, żadnej takiej fabuły większej, tylko po prostu zwykłe mistrzostwa.
Left three, very long, opens, and flat right.
No ale to jest dla mnie fajne, bo ja lubię takie rzeczy, nie?
two hundred, left four, very long, tightens. Junction, square left, haystack.
Ogólnie to, e, chciałem powiedzieć, że no tak, nie wstawiam ogólnie zbyt często filmów, no tych tam shortów.
And flat left, thirty, right five, into left five, thirty.
No dlaczego? No bo ja nie jestem taki, że wstawiam codziennie i regularnie ogólnie.
Left three, don't cut, very long, two hundred, and finished.
Po prostu tak losowo, wtedy kiedy chcę, to wstawiam, kiedy nie, to nie.
Jeśli chodzi o takie długie filmy, to podejrzewam, że ich będzie bardzo mało. Że bardzo mało ich będę wstawiał. No ale nieważne. Yy, wracając do gry. Ukończyliśmy pierwszy wyścig i tym samym pierwszy dzień rajdu. Lecimy z drugim. Tutaj mamy już dwa wyścigi, nie tylko jeden. Dobra, pomijamy sobie to i startujemy. No jak widzicie, jeżdżę ogólnie z kamery, no z kokpitu, tak?
Left three, short, into right four, tightens three, short, into left four, fifty,
Bo lubię. Jest tak dla mnie lepiej, ponieważ y, widzę no, ruch kierownicy, no i po prostu tak mi jest lepiej.
right five, long, tightens three,
Nie lubię grać z,
into left three, opens, fifty,
z kamery trzeciej osoby, że tak powiem, bo, bo tak, tak, jakoś tak mi wtedy je-, jeszcze gorzej idzie niż teraz.
right five, tightens three, short, into left,
Nie wiem, czy zrobimy w tym odcinku tylko ten rajd. Myślę, że raczej zrobimy jeszcze jeden. I nie wiem, czy inny, czy ten sam.
caution, brake, flat right, and open hairpin left, thirty,
Zobaczę. Na razie nie ma co myśleć nad tym. Wow, wow, bandę walna. No, jak widzicie, jestem słaby w tą grę, tak jak w sumie w każdą.
right five, long, tightens, bumps, one hundred,
A, i ogólnie w sumie nie chciałem nagrywać W R C.
caution, brake, right three, don't cut, tightens, into crest, keep in, into right four, and left four,
Na początku chciałem Need for Speeda nagrać, kolejny odcinek po pół roku w sumie, ale ostatnio miałem niefajną sytuację.
and left two, don't cut, into right four, opens, fifty, brake, right five, tightens two, short, into left four, long, tightens three, sixty,
Otóż pobrałem jakiś złośliwy plik. Ehm, no, pobierałem jakiegoś kraka z internetu, jakiejś gry, nie wiem, czy to był Need for Speed, czy Forza Horizon trzy, już nie pamiętam.
right five, tightens, long, keep in, into left four, short, thirty, flat left, thirty,
No i no, był tu, że tak powiem, był to, że tak powiem, taki trochę wirus. No i na początku w ogóle nie wiedziałem o tym, ale potem y, ktoś zaczął mi zmieniać hasła e-maile do różnych kont, przede wszystkim do Discorda i do Epica, no i do konta E A.
left five, and crest, into right five, tightens three, and left three, long, caution, brake, right four, long, square right,
No niestety konta Discorda i Epica nie udało mi się uratować, a na szczęście konto E A udało mi się uratować.
flat right, and left five,
No a konta Steam na szczęście nie tknął mi ten jakiś hacker, że tak powiem, ponieważ od razu zmieniłem maila na nowego, świeżego i hasło.
right three, and left three, into flat right, fifty, right left four, open,
No, konta Epic nie udało mi się odratować, bo no po prostu nie, już było za późno. Konto E A udało mi się odratować ze względu na to, że miałem na nim dodany numer telefonu.
and left three, into right four, opens, very long, thirty,
No i tak jakoś mi się to udało. No i wracając do tego Need for Speeda, no to nie mogę go nagrać, ponieważ żeby totalnie pozbyć się zagrożenia Yy, zresetowałem cały komputer, czyli zainstalowałem ponownie Windowsa, usuwaniem wszystkich plików.
caution, right three, short, into left two, opens, into kinks, left three, short, and flat right, tightens
No i tak, no i wiadomo, Need for Speeda już teraz nie mam i muszę go ponownie zainstalować. Więc tak, zanim go nagram, to jeszcze trochę czasu minie. Teraz na razie pobieram inne gry, przede wszystkim Star Warsy. I nie wiem, czy zrobić z nich też jakąś tam serię, czy może... Nie wiem. Nie wiem, zobaczę jeszcze, nie? Ale wracając do odcinka, do, do tematu odcinka, no to kończy, kończyliśmy właśnie kolejny wyścig. To co, lecimy z kolejnym. No teraz to jest odcinek w nocy, w ciemnościach. No, no to założę się, że się wywalę gdzieś w drzewo jakieś. No, ale zobaczymy, zobaczymy. Może nie. Zobaczymy. Ogólnie to myślałem sobie też, żeby nagrać BeamNG Drive'a, bo też to jest fajna gra, mam ją, ogólnie mam sporo gierek, zwłaszcza takich no, no samochodowych, no wiadomo, o co chodzi. No i BeamNG Drive'a też mógłbym sobie nagrać, już w sumie zresztą taka mała ciekawostka. Yy, już jak przy jestem przy temacie BeamNG Drive'a, to nagrałem jeden odcinek z BeamNG Drive'a na temat ucieczki przed powodzią, ale ze względu na mój świetny po prostu internet nie mogłem go wstawić, ponieważ e, wstawiał się tak długo, że w końcu, e, że w końcu YouTube anulował przesyłanie, no i tak, no i nie miałem, nie mam po prostu, nie miałem po prostu co zrobić, więc, więc w końcu go nie wstawiłem. Mam nadzieję, że teraz będzie inaczej, że uda mi się wstawić ten, ten film. Oj, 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 dobra. Ale o, o dziwo jeszcze nie wleciałem w drzewo, nie? Niby wyścig się dopiero w sumie zaczął. Nawet jeszcze w połowie nie jestem, ale no, no jakoś jeszcze, jeszcze sobie radzę. Może wcale nie wlecę w to drzewo, może nie jestem taki słaby w tą gierkę. No pewnie gdybym ogólnie poćwiczył trochę, nie, to wiadomo, byłbym lepszy. I ten... A, i w sumie skłamałem wam. Jestem w jednej grze taki trochę, trochę lepszy niż w większości. Jest to gra, uwaga, uwaga, w ogóle nie związana z samochodami. Jest to gra Geometry Dash. No, tak, tak. Lubię tą gierkę, jest fajna, jestem w niej całkiem dobry. Mam już tam troszeczkę demonów. Nie wiem, to też mogę zacząć go nagrywać, jeśli byście chcieli. Nie wiem, zobaczę, mogę też robić live'y z tego, bo z Geometry Dasha myślę, że bardziej lep-, lepsze są live'y niż takie odcinki. Nie? Ewentualnie mogę wam powiedzieć co do tego Geometry Dasha, że mam, że przeszedłem czterdzieści jeden demonów. No i w tym jest jeden platformowy hard demon, są dwa chyba albo trzy platformowe medium demony, a reszta to jest easy. To są easy demony. Teraz mogę wam zdradzić też, że przechodzę medium demona, takiego normalnego.
No, jakoś sobie radzę. Wow. Tak, dobra. No to tak, no to jednak wleciałem w drzewo. I to, no, tak trochę wypadłem z toru. No tak, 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 no wiem, wiem. Nie no, ale to było zaplanowane oczywiście, nie? W sumie to teraz tak jestem ciekawy, bo teraz nagrywam sobie ten odcinek. Jestem ciekawy, o ile go w ogóle wstawię, kiedy będzie następny odcinek po tym. No, no to, no, za kolejne pół roku, nie? No dobra, mm, kończymy już ten wyścig. No, no to jeszcze sobie naprawię samochód, przede wszystkim opony, bo są trochę zryte, hamulce mogę naprawić, a w sumie wszystko sobie naprawię na maksa, na full. Bo pff, czemu nie? No to tak. No to lecimy. O, daj. Okej, trochę, trochę bokiem poleciałem. No, nice, nice. Dobra, lecimy. Wow, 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 wow. God damn it, co się stało? Ech, okej. Trochę wleciałem w mapę. I lecimy dalej. A, i jeszcze taka jedna wiadomość. Chciałem ogólnie wstawiać odcinki w cztery K, no ale właśnie przez internet nie mogę, więc będę wstawiał odcinki w H D. A jeśli już mnie ten internet tak zmusi, to tak, tak mi podetnie skrzydła, to może nawet w S D, czyli tam siedemset dwadzieścia p. Tam ten. No na pewno niżej już nie zejdę niż siedemset dwadzieścia p, to na pewno. Tego możecie być, możecie być pewni. Ale, ale to mnie trochę dziwi z tym internetem, bo wtedy normalnie nie miałem problemu ze wstawieniem tego odcinka z Need for Speeda. A teraz jakoś pojawiły się problemy. Jezu, a ja nie umiem jeździć, ale ja nie umiem jeździć, Boże Święty. A, czy ja się kiedyś nauczę grać w jakąś grę? No weź no. Nie no, ale w tego Geometry Dasha to jestem dobry. Myślę, że mogę zacząć tam go nagrywać troszeczkę, jakieś live'y robić, może, ewentualnie, nie? Przechodzenia właśnie tego Medium Demona, co wam mówiłem, że teraz przechodzę go. No, może. Może. Jak mi się będzie chciało. <laughs> Jak będę miał czas na to, to, to pewnie jo. Dobra. Mm. Zaraz połowa będzie wyścigu za mną. Więc fajnie, ale bokiem, żebym poleciał. Ech, no dobra. Mm. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No nic, no. Lecimy z wyścigiem. Nie, nie ma tu co za dużo komentować w sumie. Mm, bo jest to taka zwykła jazda po prostu. Nie. Więc tak. Myślę, że za, za dużo odcinków z W R C nie będzie. Ze względu na to właśnie, że może gra się w nie fajnie, ale podejrzewam, że ogląda się też tak nie, niezbyt fajnie, ze względu na to, że no nie ma co komentować, tak, przez co no zwyczaj, zazwyczaj mówi się to samo i nudzi się po prostu oglądając to, nie? O, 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 damn, spokojnie.
Tightens, and right four opens, seventy.
Spokojnie. A, spokojnie, powolutku, jest czas, to nie są wyścigi. Znaczy w sumie to są wyścigi, ale, ale spoko.
Flat left, keep in, and right six, short, left four, opens, into right four, seventy,
Dla mnie liczą się przejechane kilometry.
forty, and finish.
Dobra, i już koniec kolejnego wyścigu i koniec w sumie tego, tych mistrzostw, więc, więc tak, fajnie. No to co, lecimy z kolejnymi mistrzostwami? No, może, może. A pomijmy sobie to. Mogę jeszcze jakieś jedne krótkie mistrzostwa zrobić. Okej. No i teraz damy sobie jakiś inny, na przykład, no nie wiem. Czy tu jest śnieg? Mam nadzieję. Szczegóły. Tak, tu jest trochę śniegu. W sensie, nie, tu jest asfalt, tu jest asfalt. Tu jest trochę śniegu, tu jest sam asfalt. No nie, no tutaj zbyt dużo śniegu nie ma. Yy, no to może, no gdzie może być śnieg jakiś? No dobra, no to... Chyba że po prostu tym razem weźmiemy sobie nie śnieg, tylko nie wiem, shooter, asfalt. No to, no to no dobra, no to weźmiemy sobie coś innego, czyli na przykład Niemcy. No i co my tu mamy? Zrobimy jakieś krótkie. Ten, ten, ten rajd, w sensie mistrzostwa. I zatwierdź, dobra. Zatwierdzamy mistrzostwa i lecimy z nimi. To lecimy z tym wyścigiem. No i tylko teraz będę musiał się przyzwyczaić, że to jest asfalt, a nie śnieg.
And right four, tightens, into left four, tightens, seventy,
No trochę to zmienia postać rzeczy, że to no właśnie.
left three, short, sixty,
Trochę to zmienia postać rzeczy, że to jest asfalt, a nie śnieg. Bo jest bardziej, no lepsza przyczepność, przez co no, no, no właśnie.
left three, keep in, into right four, don't cut,
Lepiej skręca samochód, a ja przyzwyczajony do śniegu zaczynam wcześniej skręcać, przez to właśnie uderzam w płot.
into left four, over crest, thirty, caution, hard brake, into junction, open hairpin right, cut,
No ale dobra, jakoś sobie damy radę, nie?
left five, don't cut, eighty, left four, flat right, thirty,
Oj, o, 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 ho, ho, panie. Spokojnie. No i tak to jest, no jak się przerzucam ze śniegu na asfalt, no ale cóż, no co, co mam ci powiedzieć, co mam wam powiedzieć, no.
flat left, forty, brake, open hairpin left, sixty,
Jak się przerzucamy ze śniegu na asfalt albo z szutru na asfalt chociażby, no to, no to no jest różnica, no, no co mam powiedzieć.
junction, acute hairpin right, don't cut, sixty, right five, keep in, and left four, short, opens, and left three, short, and right three, tightens, thirty,
O Jezu, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, karetka tu jest. Proszę nie wjeżdżaj w nią, proszę nie, dachowanie. A! Oj, ehe, nic nie zaszło. Ehe, oj, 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 oj.
caution, junction, square left, O P,
Spoko, luz, damy radę, damy radę, spokojnie, jestem super pro, nic nie widzę, ogólnie ślepy jestem.
right three, short, into junction, square left, flat right, eighty,
Gdzie jadę? O, zakręt tu jest chyba, tak, tu jest zakręt. O Boże, nic nie widzę, tu w lewo chyba, albo nie, dobra, lewo, lewo, lewo.
left three, short, don't cut, thirty, and left four,
Jezusie, panie, nic nie widać. Chwila, muszę światła sobie włączyć. Chwila, chwila, są tu światła? Jak się włącza światło?
into right five, tightens, keep in,
Czym się włącza światła? Halo, halo.
Halo. Gdzie są światła? Tu nic nie widzę.
Left four tightens, very long, keep in, thirty.
Em, to... Oj, wycieraczki. <laughs> Halo, światła. Where są światła? God damn it.
Right five, don't cut, thirty, hard brake, junction, square right,
Gdzie są światła? E, u, chwila, światła. Numpad sześć. Jakie numpad sześć, panie? Daj mi ten, daj mi no. A dobra, luj nie będę zmieniał, będę pamiętał.
thirty.
Numpad sześć, o no i. Panie, teraz to jo, teraz to mogę jechać.
Right three, tightens, into left five,
Trzeba tak od razu mówić, że to są światła jakieś. Nie, że ja jeżdżę totalnie po ciemku i ciul.
and left five, and right three, tightens, into left three, short, thirty, into left three, don't cut, thirty,
No dobra. To jestem ciekawy, po co to są wycieraczki? Tu, mo tu mogą się szyby ten brudzić?
right two, tightens, into flat left, opens, long, thirty,
Nawet nie wiedziałem. <laughs> Ciekawe. Pewnie na szutrze. No skoro na asfalcie się nie brudzą i na...
caution, hard brake, acute hairpin right, don't cut, thirty, caution, brake, junction, left one, long, don't cut, left three, short, into right three, short, eighty,
i na tym... i na śniegu się nie brudzą, no to w takim razie na szutrze muszą się brudzić. No bo po coś te wycieraczki są, no nie? Ale zapierniczam. Wow, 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 ho, ho, wow, ho, ho.
right four, keep in, and left two, short, and right three, over crest, opens,
Dobra. Um, jestem ciekawy, czy kiedyś, kiedyś znajdę taką grę, albo nauczę się jakiejś takiej gry, tak do perfekcji i będę w nią tak zapierniczać, że będę tak dobry, że aż najlepszy.
into flat left, keep in, into right four, short, thirty, into flat left, and flat right, and flat left, caution, hard brake, hairpin right, thirty, right four, short, and left five,
Nie? No pewnie tak nigdy się nie stanie, bo no, no nie. No nie.
junction, acute hairpin left, don't cut, fifty, right three, short, into flat left, thirty,
Wow, wow, wow. Pozna znak zniszczyłem, wywaliłem się, o, wywaliłem wszystko. Y, no. Jeśli chodzi o gry wyścigowe, to raczej się nie nauczę, bo za słaby jestem.
right four, over crest, sixty,
O, o, nie, do, nie, boss, jak ja jeżdżę. Obróciło mnie? Tak, o Jezus. O, o, widzowie, potrąciłem ludzi.
left five, caution, hard brake, and hairpin right, opens, thirty,
Spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, no i le, no i lecę, no i znowu. Na spokojnie, powolutku. Nie ma co się śpieszyć.
right five, keep in, brake, and junction, square left, don't cut, one hundred fifty,
Wow, wow, stój, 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 zakręt ostry. Powolutku i start. Dobra, jedziemy dalej. Nie, ja to się nadaję do takich spokojnych gierek, na przykład Euro Truck albo Bus Simulator, nie?
left five, short, narrow, into right five, thirty, hard brake, junction, square left, fifty, junction, square left, one hundred and fifty,
O, wow, wow. Gdzie jechać? Eee, chyba tu. Tak, tu, dobra. Jo, ja się nadaję do takich spokojnych gierek typu Euro Truck właśnie, Bus Simulator. No, właśnie, to są fajne gry też, nie?
junction, square right, opens, into left two, tightens, square left, don't cut, narrow, one hundred,
Mm, ale, no ale ja lubię te wyścigowe gry, nie? Bo tu się coś dzieje. <laughs> Zwłaszcza jak ciągle wypadek robię jakiś. Dobra. No to tak, kończyłem ten wyścig, nie robię dalej tych mistrzostw, wycofuję się. Yy, no, siódme miejsce, ba- bardzo dobrze. Yy, słuchaj, bardzo dobrze.
Ech, no to tak. Wyjść. Chcę wyjść. No, no to tak. Ukończyliśmy jeden, jedno mistrzostwa. Drugie zrobiliśmy tak w jednej trzeciej, bo tylko jeden wyścig ukończyłem, nie? No i zobaczymy, ile teraz mamy kilometrów na jakiej nawierzchni. Dokładnie, statystyki. No i tak, na szutrze mamy czterysta siedemdziesiąt kilometrów, na asfalcie trzysta siedemdziesiąt, a na śniegu sto dziewięćdziesiąt dwa. Okej. No tak, na szutrze mamy do jeszcze, jeszcze do przejechania pięćset trzydzieści kilometrów, żeby zdobyć achievement. Na asfalcie mamy do przejechania sto trzydzieści, a na śniegu trzysta dziesięć około. A żeby zdobyć jeszcze achievement na pięć tysięcy kilometrów, tak ogólnie, nieważne na jakiej nawierzchni, no to jeszcze cztery tysiące prawie. Sporo. No dobra, to już, to już by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało, jak, jak to ja kulawo jeżdżę. No. No i co? No i do następnego, pa pa.